Janie! Janie Sobótkowy, utwórz krąg taneczny i rozpocznij kupałeczkę. Janie! Janie Sobótkowy, rozpal ogień i rozpocznij kupałeczkę. Janie! Janie Sobótkowy, rozpocznij świętowanie.
Noc świętojańska to czas pradawnej magii, gdy światło splata się z cieniem w tańcu, którego rytm znają tylko dusze stare jak ziemia. Gdy granica między światem ludzi a światem duchów staje się cienka niczym mgła nad rzeką, a żywioły, ogień, woda, ziemia i powietrze łączą swe moce, by błogosławić tych, co mają odwagę wierzyć. Tej nocy zakwita kwiat paproci. Cudny, ulotny, ukryty przed okiem zwykłych śmiertelników. Tylko ci, którzy idą za głosem serca, odnajdą go i poznają to, co zakryte przed światem. Wiedzę o losie, o pragnieniach, o prawdziwym spełnieniu. Lecz czuwajcie, tylko serca czyste i pełne wiary w tę noc mogą dostąpić tego daru. Wokół płomieni rozgrywa się rytuał święty. Skoki przez ogień, który od wieków łączy dusze, to nie tylko taniec, lecz pieczęć przeznaczenia. Ogień odpędza to, co mroczne i błogosławi tych, którzy się go nie ulękną. Pary, które przeskoczą przez ognisko, splatają swe losy na wieki, a iskry z płomieni stają się świadkami ich miłości. Lecz magia tej nocy nie zamyka się w ogniu.
Woda, żywioł tajemnic i oczyszczenia, ukazuje przyszłość w odbiciu księżyca. Dziewczęta puszczają wianki na rzekę, by poznać, co zapisane zostało w nici ich losu. Jeśli wianek zostanie wyłowiony, nadchodzi miłość. Jeśli utonie, przeznaczenie kryje się jeszcze za zasłoną czasu. Ziemia, matka życia, rodzi tej nocy zioła o mocy wielkiej. Tylko dziś ziele dziurawca, bylicy, rumianku, mniszka, lubczyku i nawłoci niesie błogosławieństwo, ochronę i dobrobyt. Zbieraj je z pokorą i czcią, bo w każdej roślinie drzemie duch pradawny. Niechaj każdy, kto wejdzie w krąg tej nocy, oczyści swoje myśli, otworzy serce i pozwoli prowadzić się wizjom. Niech ogień przemówi, woda odsłoni przyszłość, a ziemia obdarzy siłą. To noc czarów, wróżb i znaków. Noc, której nie wolno przespać.